A w dzisiejszym wydaniu Footgol News Leo Messi złożył zeznania w sądzie. Dani Alves oficjalnie żegna się z Barceloną. Nietypowa oferta dla Zlatana Ibrahimowicza. Pojawiły się przecieki strojów Manchesteru United na sezon szesnaście siedemnaście. Jest godzina osiemnasta, tak więc zapraszam na przegląd najważniejszych wydarzeń dnia. Oskarżony o oszustwa podatkowe Leo Messi wraz ze swoim ojcem Jorge Messim złożyli zeznania w sądzie w Barcelonie. Argentyńczyk na swoją obronę wielokrotnie podkreślał, że jego jedynym zadaniem jest gra w piłkę i dodał, że nie zajmuje się robieniem interesów czy zarządzaniem majątkiem. Leo Messi może jednak spać spokojnie, gdyż nie grozi mu kara pozbawienia wolności, ponieważ nie przewiduje tego wniosek prokuratora. Przed sądem na Argentyńczyka czekali fani próbujący wesprzeć swojego idola w tych trudnych chwilach. Jak podaje serwis Tutto Mercato Web, Borussia Dortmund znalazła następcę Matsa Hummelsa. Co ciekawe, jest nim obrońca Torino oraz reprezentacji Polski Kamil Glik. Klub z Piemontu oczekuje podobno trzynastu milionów euro za swojego zawodnika. Według badań amerykańskiej stacji E S P N Cristiano Ronaldo jest najpopularniejszym sportowcem na świecie. Na podium znalazł się jeszcze LeBron James oraz Lionel Messi. W rankingu obejmującym nazwiska stu sportowców nie znalazło się miejsce dla żadnego polskiego reprezentanta. Pozostając przy Cristiano Ronaldo, selekcjoner Portugalii Fernando Santos po wczorajszym meczu przeciwko Anglii wypowiedział naprawdę szokujące słowa. Cristiano Ronaldo podczas Euro dwa tysiące szesnaście będzie celem terrorystów. Portugalscy fani będą musieli zrozumieć, że często nie będą mogli być tak blisko drużyny, jakby tego chcieli. Zlatan Ibrahimović jest chyba jednym z najbardziej rozchwytywanych zawodników tego lata. Szwed podobno otrzymał oferty już od Manchesteru United, Milanu, Interu czy władz Ligi Chińskiej. Takiej oferty jednak nikt się nie spodziewał. Działacze niemieckiego czwartoligowego klubu Rot-Weiss Oberhausen przygotowali dla Ibry dosłownie królewską ofertę. W oficjalnym oświadczeniu czytamy, że dla Ibrahimowicza miasto Oberhausen wprowadzi monarchię i mianuje go królem. To jednak nie wszystko. Regionalne piwo zmieni nazwę na Ibrahimowicz Pilsner. Na meczach podawane będą szwedzkie przysmaki. A IKEA otrzyma zlecenie wybudowania nowej trybuny na stadionie. Dyrektor sportowy Barcelony Robert Fernandez poinformował, że Dani Alves zdecydował się opuścić dumę Katalonii. Zdaniem większości sportowych dzienników na świecie Brazylijczyk zasili Juventus. Przy okazji władze klubu z Katalonii zdementowały plotki o odejściu Mascherano oraz Neymara z Camp Nou.
Podczas Euro dwa tysiące szesnaście dane nam będzie oglądać zawodników nie tylko z najwyższych klas rozgrywkowych. Aż pięćdziesięciu powołanych zawodników na wiosnę grało w niższych ligach. Wśród nich znajduje się między innymi Bartosz Salamon z Cagliari oraz jeden przedstawiciel czwartej klasy rozgrywkowej. Bramkarz Irlandii Północnej Roy Carroll poprzedni sezon spędził w Football League Two, gdzie grał w barwach Notts County. W przeszłości reprezentował on barwy między innymi Manchesteru United czy West Hamu United. Strona Footy Headlines opublikowała przecieki projektu strojów Manchesteru United na zbliżający się sezon. Nowa koszulka mieni się dwoma odcieniami czerwieni, a wewnątrz stroju znajdziemy plakietkę z napisem Newton Heath. Dziś swoje trzydzieste pierwsze urodziny obchodzi Łukasz Piszczek oraz dwudzieste piąte Łukasz Teodorczyk. dwadzieścia cztery lata temu urodził się również jeden z naszych grupowych rywali na Euro, Mario Götze. Całej trójce życzymy wszystkiego najlepszego. Na koniec w ramach ciekawostki znajdujący się niedaleko Manchesteru dom, a raczej zamek, w którym zamierza zamieszkać Jose Mourinho. Wartość budynku oscyluje w granicach dwudziestu trzech milionów złotych. Oraz brutalne wejście Bruno Alvesa w meczu Portugalia-Anglia. To mogło skończyć się zdecydowanie gorzej. Na dziś to już wszystko. Jutro robimy przerwę od Footgol News i pojawi się pierwszy odcinek dotyczący Euro dwa tysiące szesnaście. Dzięki za uwagę i zachęcam Was do subskrybowania kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.